Dzień dobry Państwu. Dziś Strefa Obrony gości w Ministerstwie Obrony Narodowej. E, e, naszym gospodarzem jest pan wiceminister Cezary Tomczyk.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dzień dobry. Panie ministrze, e, takim najbardziej gorącym tematem chyba teraz jest Tarcza Wschód i mhm. narosło wokół niej wiele mitów i pewnie będzie narastać, a my chcemy to troszeczkę odmitologizować.
Na pewno projekt strategiczny dla rządu i na pewno projekt, który dla nas ma ogromne znaczenie, zarówno z punktu widzenia militarnego, ale też z punktu widzenia odstraszania, bo to jest jego podstawowa funkcja. Projekt dotyczy budowy na granicy wschodniej i północnej Rzeczypospolitej ciągu umocnień, fortyfikacji, które mają uniemożliwić ewentualne przedostanie się wroga, no wtedy, kiedy zdecydowałby się na taki krok. Mam nadzieję, że nigdy do tego nie dojdzie. Projekt, który szacujemy na jakieś dziesięć miliardów złotych, który ma zarówno ten wymiar takiej twardej infrastruktury, czyli jeże żelbetonowe, palisady, rowy przeciwczołgowe, pola minowe, a z drugiej strony kwestia innowacji, czyli systemy antydronowe, rozpoznawcze i wszystko, co w, w tych różnych miejscach można ukryć, no bo jest oczywiście pewien element tego programu, o którym nie mówimy.
Mhm. Proszę mi powiedzieć, bo wiadomo, że natura jest naszym sprzymierzeńcem.
Zdecydowanie.
Na całej długości to jest bodajże siedemset kilometrów, prawda?
No pewnie nawet trochę więcej. Myślę, że w granicach ośmiuset kilometrów to też zależy od, od tego, jak to projektuje wojsko.
Mhm.
Czasami wojsko uznaje, że gdzieś trzeba więcej, gdzieś trzeba mniej, ale mm, to jest o tyle ważne, że to nie jest jakby taki projekt, że tutaj mapa i ktoś sobie narysował palcem, tylko dokładnie wynika to z, z planów operacyjnych, wynika to z planów natowskich i y, projektowało to wojsko na poziomie sztabu generalnego, a później to schodzi na poziom dywizji y, i na poziom brygad y, i oni jakby na miejscu to projektują.
Matematycznie, prawda?
Mówię tutaj o wojskowych, no bo oni dzięki temu terenowi będą walczyć.
Mhm. Czyli każdy, każda z brygad jest gospodarzem jakby danego odcinka, można tak, tak powiedzieć.
Tak, no robimy to na poziomie dywizji, ale później tak rzeczywiście na poziomie brygady.
Mhm. Proszę mi powiedzieć, te dziesięć miliardów to jest kwota, która będzie wydana w perspektywie kilku lat, rozumiem.
Tak, chcemy ten projekt zakończyć do roku dwa tysiące dwudziestego ósmego, chociaż oczywiście na pewno będzie tak, że ten projekt będzie rozwijany, no bo mm, z tym się pewnie wiążą konsekwencje też przecież utrzymania Tarczy Wschód. Że to nie jest tak, że to jest raz zbudowane i nie musi być rozwijane. Chcemy, żeby też gospodarzem Tarczy Wschód był budowany przez nas komponent obrony pogranicza. Trochę na ten wzór przedwojenny, ale jednak jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku. Czyli to będzie taka formacja oczywiście wojskowa, w dużej mierze uzawodowiona, ale połączona też z, jakby czy wynikająca z doświadczeń Wojsk Obrony Terytorialnej, która będzie się tarczą opiekować.
Mhm. Proszę mi powiedzieć, czy będą też e, e, przelokowywane, o ile to nie jest oczywiście tajemnica, czy będą przelokowywane jednostki inne e, wojsk operacyjnych tam w ten rejon?
My budujemy dzisiaj dywizję na wschodzie Polski. Jeżeli chodzi o szczegóły, no to zazwyczaj są to rzeczy oczywiście niejawne, ale my komunikujemy, gdzie powstają jednostki i jaki jest ich cel. Na pewno chcemy zbudować dwa dodatkowe bataliony, które będą zabezpieczały tarczę i będą ją budowały, no bo my potrzebujemy wojsk inżynieryjnych. Też pamiętajmy, że to jest bardzo istotne, że w ogóle Tarcza Wschód wynika z doświadczeń ukraińskich. Że Ukraina wtedy, kiedy umacnia kolejne pozycje, jakby używa tych jakby takiej myśli inżynieryjnej, fortyfikacyjnej do tego, żeby się bronić. I prawda jest taka, że od kilku tysięcy lat, czasów Juliusza Cezara, w tym zakresie zmieniło się bardzo wiele i nie zmieniło się nic. To znaczy obóz warowny czy jakby budowanie umocnień jest ciągle elementem bardzo istotnym. Tylko że pamiętajmy, że dzisiaj na współczesnym polu walki no mamy też tą strefę drugą, czyli yy, powietrze.
Mhm. No bo...
Że to, co budujemy, zabezpiecza nas przed kwestią czołgów, yy, wozów bojowych i, yy, i, i w ogóle takiej siły pancernej yy, i pozwala yy, no, wiedzieć, że teren jest po naszej stronie i że wróg, jeżeli kiedykolwiek by się pojawił, to wie, że no, ma do sforsowania no, naprawdę wiele tych elementów, które są po sobie. Natomiast no, kwestia obrony przeciwlotniczej, przeciwrakietowej, kwestia obrony przeciwdronowej i tego wszystkiego, co jest razem i w tym systemie i wszystkich, wszystkim innymi, no to jest jakby pewien, pewna holistyczna całość.
Mhm. No właśnie, rozumiem, że na razie jest ta rozwijana jakby ta część, można by tak rzec, infrastrukturalna, prawda?
Znaczy wszystkie są rozwijane, tylko że nie o wszystkich będziemy mówić.
Znaczy widać, prawda? Widać te, te rzeczy takie, które już na przykład są, prawda? Czyli te jeże żelbetowe.
To, co będzie widać, dokładnie, to, co będzie widać, to, są, to są, żebyśmy sobie to tak ustrukturyzowali, żeby każdy to też y, jasno i dokładnie zrozumiał. Jeżeli y, jest pas graniczny, to obok pasa granicznego jest piętnaście metrów, które jest przynależne Straży Granicznej. Później będzie rów przeciwczołgowy, pierwsza strefa jeży żelbetonowych, później są pola przeznaczone pod minowanie. Oczywiście nie będziemy minować, ale będziemy mieli to przygotowane. Kolejna strefa, gdzie są jeże żelbetonowe, dalej są punkty umocnienia, oporu i tak dalej. Więc jakby chodzi o to, że to jest taka Kilkuwarstwowa strefa ochronna, gdzie właściwie każda z nich pojedynczo już zapewnia ochronę, ale w połączeniu no, dają taką barierę bardzo trudną do sforsowania.
Ochrona. Mhm. Mhm. Potem oczywiście dojdą, prawda, te, to co pan wspomniał, e, wojska obrony powietrznej, prawda, e, perymetria, czujniki.
Mhm. Tak, no, elektronika jest tutaj bardzo istotnym elementem. My zresztą jesteśmy też w kontakcie z naszymi y, sojusznikami z Korei Południowej, którzy mają chyba najbardziej czy najlepiej zabezpieczoną granicę na świecie. Mówię tutaj o granicy z Koreą Północną, ale naszymi konsultantami w sprawie tarczy są przede wszystkim Amerykanie i Brytyjczycy i Finowie. I oni rzeczywiście dużo wnoszą, jeżeli chodzi o kwestię tego docelowego modelu. Zbudowaliśmy też na poligonie w Orzyszu takie centrum doświadczalne, gdzie są wybudowane elementy tarczy i odbywają się różnego rodzaju ćwiczenia po to, żeby no, wiedzieć, jak się zachować z jednej i z drugiej strony. I, i oczywiście budujemy to też jakby razem z naszymi sojusznikami z Litwy, Łotwy i Estonii, no bo Tarcza Wschód płynnie przechodzi w Bałtycką Linię Obrony i też wymieniamy się doświadczeniami, chociaż myślę, że my ich mamy zdecydowanie więcej od naszych kolegów Bałtów.
No właśnie, bo kiedy się spojrzy na mapę, to widać w tej tarczy Wschód jakby takie miejsca, które są niezagospodarowane, przynajmniej na razie, prawda, czyli przesmyk suwalski oraz, no wiadomo, ten pas z granicy z Ukrainą, prawda?
No to, to, to ważny element i warto tutaj jakby powiedzieć, jak jest. To znaczy oczywiste, że będziemy zabezpieczać też przesmyk suwalski, ale nie musi on być zabezpieczony w taki sposób, jak na przykład granica z Rosją. My będziemy robili to tak, że wszystkie elementy fortyfikacyjne będą składowane w różnych miejscach na granicy, przy granicy, po to, żeby w dowolnym miejscu, czy to dotyczy przesmyku, czy jakiegokolwiek innego miejsca na granicy, żeby w każdej chwili można było tego użyć, bo jeżeli dochodziłoby do jakiegoś konfliktu, nie daj Boże, no to już będzie na to za późno. My musimy zmagazynować jakby wszystkie środki w ciągu następnych pewnie kilkunastu miesięcy.
Mhm.
Tak, jeżeli chodzi o granicę z Ukrainą, tam na pewno będziemy zabezpieczać granicę w taki lub po prostu fortyfikując ją.
Mhm. Proszę mi powiedzieć, bo też no, narosło trochę mitów, prawda, że będą wywłaszczenia, tu się podnoszą takie głosy, prawda?
Mm.
Jak wygląda właśnie sprawa jakby, czy, czy zajmowania tam ziemi, czy, czy wymiany, prawda, z gospodarzami?
Tak, no dziewięćdziesiąt procent inwestycji w ogóle powstanie na terenach, które należą do KOWR-u albo należą do różnego rodzaju instytucji państwowych. Jeżeli gdzieś będzie potrzeba kupienia jakiegoś fragmentu, to oczywiście to zrobimy. Natomiast nie przewidujemy żadnych wysiedleń. Myślę, że nie będzie też żadnych wywłaszczeń, chyba że to będą jakieś pojedyncze przypadki, ale mówię, że nie przewidujemy, dlatego że Wtedy, kiedy, to trochę tak jak z przesmykiem suwalskim, znaczy wtedy, kiedy my te rzeczy mamy zgromadzone i mamy te środki, których możemy użyć w każdej chwili, to współczesne pole walki pokazuje, że przy obrazowaniu satelitarnym, przy wywiadzie, też przy kontakcie z naszymi sojusznikami jest przynajmniej kilkanaście dni, no minimalnie te kilka dni, zanim cokolwiek się wydarzy i trzeba mieć tylko te miejsca jakby przygotowane po to, żeby ewentualnie można było je uzbroić z tego punktu widzenia. Więc na każdy z tych wariantów na pewno Polska będzie gotowa.
Mhm. Proszę mi powiedzieć, bo e, wiem, że jeździł pan, prawda, w tamte tereny, spotykał się z włodarzami gmin, prawda, powiatów.
Mhm.
E, jakie jest zdanie tamtejszej, e, tamtejszej społeczności?
Myślę, że jest duże oczekiwanie, co to będzie, jak to będzie wyglądało, dlatego tak też ważne, że o tym rozmawiamy i że można różnego rodzaju mity tutaj obalić. Jest duże oczekiwanie, no bo i zresztą yy, ono wynika też z jakby naszej komunikacji w tej sprawie. Ja bym chciał, żeby Polska Wschodnia i Polska Północna skorzystała na tym projekcie, żeby pieniądze, które są wydawane na Tarczę Wschód, zostały tam w dużej mierze, żeby przy okazji budowy Tarczy Wschód poprawić tamtejsze drogi, żeby one miały odpowiednią nośność, żeby poprawić tamte, tamtejsze przeprawy mostowe, żeby wzmocnić szpitale na wschodzie i na północy Polski. My dzisiaj to zresztą robimy na przykład, jeżeli chodzi o szpital w Hajnówce, gdzie z, z rezerwy ogólnej prezesa Rady Ministrów już trafiło kilka milionów złotych na potrzebny sprzęt i dwa miliony złotych rocznie my przeznaczamy na to, żeby finansować dwudziestoczterogodzinne dyżury lekarskie. Lekarze są ściągnięci z Warszawy, oni tam są na miejscu i oni nie są tylko dla żołnierzy, tylko są dla wszystkich. Uruchomiliśmy też dwudziestoczterogodzinne pogotowie śmigłowcowe, bo L P R nie działał tam przez całą dobę. Są dodatkowe zabezpieczone karetki pogotowia i jakby z tego wszystkiego korzystają zarówno żołnierze, jak i ludność tam na miejscu. I trzeba to sobie jasno powiedzieć, że po prostu Polska Wschodnia jest bezpieczna. Ludzie tego komunikatu bardzo tam potrzebują i ja go też dzisiaj z miłą chęcią powtarzam, bo jest po prostu prawdziwy.
Mhm. No właśnie, że jak rozmawiałem z generałem Szkutnikiem, on właśnie był, e, jest twórcą, prawda, tego, tej sieci takiej, e, m, tych posterunków medycznych, prawda, e, ładnie to e, zaprojektował, rozrysował, e, m, więc jakby to działa, prawda. Natomiast to, co, to, o czym pan wspomniał, że Tarcza Wschód jest też szansą taką infrastrukturalną, prawda? Jak się nawet, jak ktoś teraz przyjedzie na Podlasie, prawda, to widzi różnicę nawet w stosunku do tego, co było powiedzmy trzy cztery lata temu, prawda?
Mhm. Tak, i te, te szanse dotyczą też takich rzeczy, o których na przykład nie myślimy na co dzień, czyli na przykład telefonii komórkowej.
Dzisiaj mało kto wie, a wiedzą to mieszkańcy doskonale, ale mieszkańcy Łodzi, Poznania czy Wrocławia raczej nie, że zasięg komórkowy na granicy z Białorusią jest fatalny.
Mieszkańcy wiedzą, tak.
Zasięg komórkowy na granicy z Rosją jest fatalny. I że to nie jest tylko kwestia pasa, tam kilometra czy dwóch od granicy. To jest kwestia kilkudziesięciu kilometrów, gdzie naprawdę ciężko złapać zasięg. I to jest też coś, o czym my rozmawiamy z telefoniami komórkowymi, bo my chcemy i pomóc ludziom, i chcemy pomóc sobie, czyli jakby wojsku, żeby wojsko miało dobrą łączność. Oczywiście wojsko ma łączność inną, ma łączność specjalną, ale czasami opiera się na tej łączności cywilnej i to są też trochę mm, doświadczenia na przykład z powodzi.
Cywilnej, tak.
Także tam ludzie tracili łączność, bo te B T S-y, czyli te stacje bazowe, po prostu traciły zasilanie.
No właśnie, pamiętajmy też, że będzie obrona cywilna, prawda, która musi być mocna. No i ona jest też mocna taką łącznością, prawda?
No tak, no łączność jest kluczowa, a uważam, że w tej sprawie akurat jest wiele do zrobienia.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, czy, czy dużo się firm zgłasza, e, które chcą brać udział właśnie w tych infrastrukturalnych pracach e, przy Tarczy Wschód?
Coraz więcej. My zachęcamy też firmy, szczególnie z tamtego rejonu. I to są firmy, które jakby działają tam, czyli to są betoniarnie, to są firmy, które mają swój sprzęt budowlany, żeby zgłaszały się do inspektoratu wsparcia i żeby dawały znać, że są gotowe wykonać te elementy, bo my będziemy z tych firm korzystać. Chcemy, żeby to było tak, że tak jak mówiłem wcześniej, żeby te pieniądze zostały w Polsce. To znaczy, jeżeli chodzi o innowacje, to będzie oczywiście różnie, bo zależy od systemów, które zostaną tam zainstalowane. Natomiast jeżeli chodzi o twardą infrastrukturę, to są firmy z Polski yy, i chcemy, żeby najlepiej to były firmy z Podlasia, z Lubelskiego, z Warmińsko-Mazurskiego, z Podkarpacia. Yy, Uważam, że to jest też, należy się po prostu ludziom tam na miejscu.
Mhm. Czy jest duże zainteresowanie e, mieszkańców tamtejszych terenów służbą wojskową lub też w innych formacjach właśnie granicznych albo tą formacją e, graniczną nową?
Bym powiedział, że w, w, ogólnie jest duże zainteresowanie służbą wojskową w Polsce, że tak jak na przykład policja boryka się z różnego rodzaju problemami, tym, które dotyczą wakatów, no my takiego problemu nie mamy. Raczej jest tak, że ten napór do służby jest duży i ja bym chciał, żeby też docelowo każdy, kto chce, mógł przynajmniej zostać przeszkolony i przejść tą dobrowolną, zasadniczą służbę wojskową, która w tym swoim zasadniczym czy, czy podstawowym charakterze ma dwadzieścia osiem dni, ale uważam, że wszystkie formy przeszkolenia powinny być dostępne dla każdego. To znaczy, jeżeli ktoś chce i ma czas w weekend, to niech pójdzie na weekend. Tak? Jeżeli ktoś ma czas na tydzień, to niech pójdzie na tydzień. Jeżeli ktoś może iść na miesiąc, niech idzie na miesiąc. Jeżeli ktoś chce regularnie się szkolić, jest dla niego W O T, który też jest y, taką formacją, która się bardzo sprawdziła. I myślę, że wielu y, tych, którzy uważali, że W O T y, jest złym pomysłem, y, no musi zweryfikować po prostu swoje myślenie.
Mhm. Czyli już jakby myślę, że to nie <clears throat> powoduje, że nie ma planów, prawda, wprowadzenia obowiązkowej służby wojskowej, bo pojawiają się czasami takie głosy.
Nie ma takich planów, tylko pamiętajmy też, że obowiązkowa służba wojskowa nie została zlikwidowana, tylko została zawieszona, że pobór jest zawieszony, więc państwo w każdej chwili może taki pobór odwiesić. Takiego planu w tej chwili nie ma, ale to też wynika z tego, że mamy duże zainteresowanie właśnie dobrowolną służbą wojskową. Natomiast no, kwestia rezerwistów jest kwestią kluczową. My musimy budować armię rezerwistów, ludzi, którzy będą przeszkoleni i którzy po prostu y, będą y, gotowi wtedy, kiedy przyjdzie czas. Y, ale no, robimy wszystko, żeby, żeby nigdy nie musieli się sprawdzać.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, kiedy ustawa o, o Tarczy Wschód ma szansę wejść w życie?
Program realizujemy na podstawie uchwały Rady Ministrów. Uchwała weszła w życie. Został też powołany zespół koordynujący. Na czele stoi minister obrony narodowej i ten zespół składa się z wielu resortów. Więc my nie potrzebujemy specjalnej ustawy, ale robimy specjalną ustawę nie do tarczy, tylko w ogóle do wszystkich inwestycji wojskowych. Mhm. I też Państwu opowiem, co, jakby z czego to wynika. Byłem w, w Tomaszowie Mazowieckim, w Kawalerii Powietrznej, w jednostce i rozmawialiśmy o tym, jak można sprawić, żeby na poziomie jednostek im było łatwiej, mogli realizować inwestycje, żeby to wszystko szło dobrze. I dowódca mówi, panie ministrze, no jak mamy swobodnie realizować inwestycje, jak wymiana drzwi do kancelarii tajnej jest projektem budowlanym, który trwa pięć lat. Drzwi. No więc umówmy się, że to nie jesteśmy w takim momencie, kiedy my możemy pięć lat wymieniać drzwi. Więc ten absurdalny przykład jakby pokazuje, z jakimi absurdami wojsko musi się liczyć wtedy, kiedy próbuje na przykład realizować inwestycje na terenie własnej jednostki, gdzie w ogóle M O N to jest trochę takie małe państwo, gdzie tu są właśnie, znaczy są służby geodezyjne, jest straż pożarna, dozory techniczne, szpitale, jakby tu wszystko jest, więc naprawdę trochę więcej zaufania do, do wojska i w związku z tym skracamy taką procedurę inwestycyjną.
Tak, urzędy dozorów technicznych, prawda?
Ta ustawa już jest po, po wstępnej ocenie Komitetu Programowania Prac Rządów, rządu i jest na etapie konsultacji. Myślę, że w ciągu kilku tygodni, mam nadzieję, że kilku tygodni trafi do Rady Ministrów.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, pan wspomniał o roli ekspertów, prawda, z, czy to z Korei, czy to z Ukrainy. Czy oni są obecni tylko tam na poligonie w Orzyszu, czy też wizytowali właśnie i wizytują te miejsca, gdzie te umocnienia są i będą budowane.
Wizytowali Amerykanie i Brytyjczycy, i Litwini, Łotysze, Estończycy, no bo z nimi mamy taki bieżący kontakt.
Mhm.
A jeżeli chodzi o kwestię Korei, to po prostu to są nasi partnerzy, jeżeli chodzi o zakup sprzętu, więc chcemy tą innowację też budować z nimi, jeżeli oczywiście to będą projekty, które będą dla nas sensowne.
Mhm.
To, to jest naprawdę bardzo istotne i wtedy, kiedy ja rozmawiam z samorządowcami tam na miejscu, to oni właśnie mówią tylko o tym, albo głównie o tym. Czyli z jednej strony mówią, że chcieliby na tarczy skorzystać, a z drugiej strony chcieliby, żeby jakby tarcza była odpowiedzią i żeby wszyscy wiedzieli, że w związku z tarczą i w związku z tym, co tam się dzieje, jest bezpiecznie. Bo jest dzisiaj duży problem z turystyką, jeżeli chodzi o Warmię i Mazury, jeżeli chodzi o Podlasie, mniej jeżeli chodzi o województwo lubelskie. I dzisiaj powinniśmy na każdym polu wysyłać sygnał, że tam jest bezpiecznie i że warto odwiedzać Polskę Wschodnią, bo po prostu na to zasługuje.
Mhm. Jasne. Dziękuję, panie ministrze, bardzo.
Dziękuję bardzo.
Byliśmy gościem pana ministra Cezarego Tomczyka. Dziękujemy państwu.
Bardzo dziękuję.